Udar mózgu. Czy witamina C może odwrócić uszkodzenia neurologiczne i poprawić funkcje poznawcze? Czasem w medycynie najtrudniejsze pytanie brzmi nie czy mamy lek, ale czy pozwolono nam go użyć. Pracując od wielu lat w oddziale rehabilitacji neurologicznej widzę, jak mózg po udarze walczy o każdy milimetr połączenia, o każdy impuls, który ma wrócić. I wiem jedno. To, co dzieje się po wyjściu z ostrego dyżuru, to dopiero początek prawdziwej walki o człowieka. W wielu szpitalach witamina C jest dziś substancją, której po prostu się nie podaje. Nie dlatego, że nie działa, ale dlatego, że system, w którym żyjemy, nie chce nadążać za wiedzą, która przychodzi z laboratoriów, z uczelni i z praktyk klinicznych. A szkoda, bo właśnie witamina C, ta bardzo prosta, dostępna, dobrze znana substancja, w badaniach pokazuje coś, co może zmienić sposób, w jaki myślimy o regeneracji mózgu. Nie tylko w pierwszych godzinach po udarze, ale również w późniejszym czasie, wtedy, gdy wszystko wydaje się już zgaszone, a jednak w mózgu tli się jeszcze iskra życia. W tym filmie pokażę Ci, co dzieje się w neuronach, kiedy dostają witaminę C. Dlaczego różnica pomiędzy 220 a 15 tysiącami mikromoli na litr surowicy krwi, mówię o zawartości witaminy C, decyduje o tym, czy mózg się obroni, czy podda. I jak mimo ograniczeń można w rehabilitacji wykorzystać tą wiedzę w sposób mądry i praktyczny, bo nie mamy dziś prawa podawać witaminy C dożylnie na oddziałach, ale powinniśmy rozumieć, jak ona działa, bo czasem świadomość to właśnie ten pierwszy krok do zmiany. Nazywam się dr Jerzy Lewko, od ponad 30 lat pomagam ludziom wracać do życia po udarach, a dziś chcę pokazać Ci, jak ogromny potencjał kryje się w jednej z najbardziej niedocenionych substancji w medycynie, w witaminie C. Zapraszam. Co naprawdę dzieje się w mózgu po udarze? Mózg to organ, który nie lubi przerw w dostawie tlenu. Wystarczy kilka minut, żeby sieć neuronów zaczęła się rozpadać. Ale prawdziwe zniszczenie nie dzieje się w chwili udaru, tylko po nim. Kiedy przywracamy przepływ krwi, uruchamia się lawina procesów. To, co miało leczyć, zaczyna niszczyć. Dochodzi do stresu oksydacyjnego, czyli nadprodukcji wolnych rodników. Mózg jest jak miasto po pożarze. Dym już opada, ale żar w środku nadal tli się i wypala.
To wszystko, co tam zostało i wtedy właśnie w fazie podostrej, do około 10 dni po udarze zaczyna się prawdziwa walka o to, czy mózg się odbuduje. I wtedy właśnie pojawia się temat witaminy C. Dlaczego właśnie wtedy witamina C? Wielu pacjentów myśli, witamina C przecież jest to coś na przeziębienie, a tymczasem w mózgu witamina C to coś znacznie potężniejszego. Jest to cząsteczka sygnałowa, która potrafi dotrzeć do samego jądra komórki i przeprogramować geny. W komórkach nerwowych witamina C działa jako klucz do sejfu. Uruchamia enzymy TET, zwłaszcza TET3, które zdejmują blokady z DNA. Dzięki temu komórki odzyskują zdolność do naprawy, do tworzenia nowych naczyń i co najważniejsze, do ponownego uczenia się. Bo regeneracja mózgu po udarze to nie tylko odtworzenie tkanki, to neuroplastyczność, zdolność neuronów do budowania nowych połączeń, zastępowania utraconych funkcji i uczenia się na nowo. I właśnie tutaj witamina C ma ogromne znaczenie. Epigenetyka jest nauką o włączaniu genów zdrowienia. W nauce mówimy o tym zjawisku jako o epigenetycznej regulacji. W prostych słowach geny to są instrukcje, ale to epigenetyka decyduje, które z nich zostaną odczytane. Witamina C działa jak dyrygent, który przywraca harmonię w orkiestrze genów. Jedne ucisza, inne pobudza. I właśnie dzięki temu może włączyć geny odpowiedzialne za naprawę naczyń, za redukcję stanu zapalnego i przeżycie neuronów. W badaniach na modelach udaru wykazano, że podanie witaminy C zwiększa poziom hydroksymetylocytozyny w DNA neuronów. To jest jak zapalenie światełka w genach naprawy. Co ciekawe, efekt ten utrzymywał się nawet 28 dni po incydencie mózgowym. A teraz rzeczywistość kliniczna. I tu wróćmy do polskich realiów. Na oddziałach szpitalnych witamina C dożylna jest po prostu zakazana. Nie znajdziecie jej w standardach leczenia udaru, mimo że nauka coraz wyraźniej pokazuje jej potencjał. W praktyce klinicznej możemy działać jedynie pośrednio, poprzez doustne formy witaminy C wspierające regenerację w fazie przewlekłej, na przykład w ramach rehabilitacji. To I nie jest za mało, bo nawet doustne dawki, jeśli są regularne i wspierane dietą przeciwzapalną, mogą poprawić środowisko metaboliczne mózgu. Obniżają one CRP, zmniejszają poziom interleukiny 6, poprawiają wrażliwość na insulinę i mikrokrążenie. A to właśnie mikrokrążenie decyduje, czy komórki nerwowe dostaną tlen i składniki potrzebne do odbudowy. Mózg po udarze, organizm w stanie zapalnym. Właśnie tak się dzieje. Po udarze człowiek często wygląda lepiej niż się czuje, bo choroba w środku trwa dalej. Wysokie CRP, zaburzenia glikemii, wahania ciśnienia, chroniczne zmęczenie to wszystko są sygnały, że organizm jest nadal w stanie zapalnym. A witamina C, choć prosta, potrafi to zapalenie uciszyć. Nie działa jak młotek, który wybija objaw. Działa jak balast, który stabilizuje statek na sztormie i właśnie dlatego jej rola w rehabilitacji poudarowej jest tak ważna. Nie zastąpi leków, nie cofnie czasu, ale pomaga mózgowi odzyskać warunki do pracy. W mojej praktyce często obserwuję pacjentów, którzy trafiają do mnie po kilku tygodniach od udaru. Część z nich, mimo prawidłowej rehabilitacji, ma trudności z koncentracją, z pamięcią, z napięciem mięśniowym. I kiedy zaczynamy łączyć terapię ruchową z naturalnym wsparciem, z dietą przeciwzapalną, z odpowiednimi tłuszczami i właśnie witaminą C, efekty potrafią zaskoczyć. Zmienia się nie tylko ciało, ale też nastrój, zdolność do koncentracji. 15 tysięcy mikromoli na litr versus 220 mikromoli na litr. Co naprawdę zmienia droga podania witaminy C? W medycynie liczy się nie tylko to, co podajemy, ale i jak podajemy. I tu właśnie zaczyna się historia o dwóch liczbach, które dzielą świat na dwa zupełnie różne poziomy działania. 220 i 15 tysięcy mikromoli na litr. 220 mikromoli na litr. No właśnie, powiedzmy o tym świecie fizjologii ograniczeń. Zacznijmy właśnie od tej wartości. Jest to maksymalne stężenie witaminy C, jakie można osiągnąć przy podaniu doustnym. Niezależnie czy przyjmiesz 2, 5 czy nawet 10 gramów naraz, jelita mają swoje ograniczenie. Transportery witaminy C po prostu się nasycają. To tak jakbyś próbował nalać wody do butelki, która jest już pełna. Więcej się po prostu nie zmieści.
I w tym zakresie do 220 mikromoli na litr witamina C działa głównie jako antyoksydant. Gasi wolne rodniki, chroni komórki przed stresem oksydacyjnym, wspiera układ odpornościowy. To wartościowe działanie, ale w kontekście udaru to za mało, by uruchomić głęboką regenerację neuronów. Osiągamy więc efekt ochronny, nie naprawczy. Chronimy, ale nie przeprogramowujemy uszkodzonych genów. A teraz 15 tysięcy mikromoli na litr. Świat farmakologiczny i regeneracyjny. Takie stężenie osiąga się tylko wtedy, gdy witaminę C poda się dożylnie. Omija się wtedy transport jelitowy i można wejść w zupełnie inny wymiar działania, farmakologiczny. Przy takich stężeniach witamina C nie jest już tylko przeciwutleniaczem. Zaczyna działać jak sygnał biologiczny, modulator genów, kofaktor enzymów, które odblokowują mechanizmy naprawy DNA. W badaniach przedklinicznych właśnie te wysokie stężenia powodowały zmniejszenie objętości zawału mózgu, redukcję obrzęku i poprawę funkcji motorycznych oraz poznawczych. Trzeba jednak wyraźnie zaznaczyć, że te wyniki dotyczą przede wszystkim fazy ostrej. Właśnie pierwszych godzin po udarze, kiedy mózg toczy walkę o przetrwanie neuronów. Właśnie wtedy, w ciągu od 0 do 6 godzin, od ponownego ukrwienia podanie witaminy C dożylnie w modelach zwierzęcych przynosiło największy efekt ochronny. Działa ona jak bufor, zmniejszała stres oksydacyjny, ograniczała obrzęk i wspierała zachowanie integralności naczyń krwionośnych. Natomiast w fazie po 10 dniach, kiedy pacjent trafia na przykład do oddziału rehabilitacji, sytuacja jest już inna. Uszkodzenie mózgu zostało utrwalone, a celem terapii staje się nie ratowanie neuronów, lecz odbudowa połączeń i neuroplastyczność. W tym okresie wysokie dawki witaminy C mogą nadal być pomocne jako wsparcie metaboliczne i przeciwzapalne, poprawiające środowisko do uczenia się mózgu i do regeneracji. Jednak trzeba być uczciwym. Dowodów klinicznych na to działanie w późnej fazie wciąż brakuje. To jest raczej biologiczny potencjał poparty mechanizmem działania i obserwacjami klinicznymi niż potwierdzony standard leczenia. Ale czy to właśnie znaczy, że nie warto o tym mówić? Myślę, że wręcz przeciwnie, bo właśnie w takich obserwacjach Rodzą się nowe kierunki w medycynie. To właśnie one pokazują, że proste substancje stosowane z rozumem i w odpowiednim momencie mogą mieć ogromne znaczenie dla procesu zdrowienia. Dla pacjenta w fazie rehabilitacji kluczowe jest to, by utrzymać dobre warunki metaboliczne. A tu regularne doustne przyjmowanie witaminy C nadal ma sens. To nie zastąpi terapii dożylnej, ale może pomóc mózgowi pracować w bardziej przyjaznym środowisku. Bo regeneracja to nie tylko ćwiczenia, to również biochemia, która je wspiera. Dlaczego w szpitalach nie możemy stosować witaminy C? I teraz najtrudniejsze pytanie. Skoro to wszystko wiemy, dlaczego w szpitalach wciąż nie stosujemy jej? Odpowiedź jest smutno prosta, bo nie można. W Polsce, jak w większości krajów, podawanie witaminy C w wysokich dawkach dożylnych nie jest zatwierdzone w leczeniu udarów. Nie dlatego, że nie udowodniono, iż nie działa, ale dlatego, że nikt jeszcze nie zrobił dużego, randomizowanego badania klinicznego, które mogłoby tę skuteczność oficjalnie potwierdzić. A więc medycyna akademicka czeka, a pacjenci czekają razem z nią, ale rehabilitacja, no niestety, nie może czekać, bo czas po udarze to nie matematyka, to biologia i biologia lubi działać od razu. Co możemy zatem zrobić realnie? Skoro nie możemy w Polsce podawać witaminy C dożylnie na oddziale, zostaje nam forma doustna w rehabilitacji i w fazie przewlekłej. Tu ważna rzecz. Nawet jeśli doustna forma nie osiągnie efektu epigenetycznego, to może znacząco zmniejszyć stan zapalny i poprawić środowisko metaboliczne mózgu. W badaniach u pacjentów z cukrzycą i z nadciśnieniem 500 mg witaminy C dwa razy dziennie przez 8 tygodni obniżało poziom CRP i interleukiny 6, a to ma ogromne znaczenie, bo wysokie CRP po udarze wiąże się z gorszym wynikiem rehabilitacji i większym ryzykiem powikłań. Zatem nie chodzi tylko o to, żeby naprawić neurony, chodzi o to, żeby stworzyć dla nich lepsze środowisko, takie, w którym mogą uczyć się na nowo, tworzyć połączenia, reagować na terapię ruchową. Rola indywidualnej terapii w ośrodkach specjalistycznych. W fazie przewlekłej, czyli wtedy, gdy pacjent zakończył leczenie ostre i rozpoczął proces rehabilitacji, możliwe jest korzystanie z bardziej zaawansowanych form terapii wspierających regenerację mózgu.
W wielu nowoczesnych ośrodkach w Polsce i na świecie dostępne są infuzje witaminy C, oczywiście po dokładnej kwalifikacji lekarskiej i pod odpowiednim nadzorem. Są to miejsca, w których nauka tak naprawdę spotyka się z praktyką, gdzie można połączyć klasyczną rehabilitację z terapią metaboliczną, właściwym żywieniem, świadomą suplementacją, tak by cały proces leczenia był bardziej spójny i skuteczny. Warto więc poszukać ośrodków lub klinik, które prowadzą takie terapie w sposób bezpieczny, zgodny z wiedzą medyczną i pod kontrolą specjalistów. I właśnie o to chodzi w medycynie przyszłości, by nie wybierać między naturalnym a naukowym sposobem leczenia, tylko łączyć jeden z drugim w sposób zrozumiały i odpowiedzialny. Doustna witamina C chroni i wspiera i uspokaja stan zapalny. Dożylna może przeprogramować komórki i uruchomić mechanizmy naprawcze, ale w obu przypadkach działa zgodnie z biologią, nie wbrew niej, a to oznacza, że nawet jeśli dziś nie możemy jej podać na oddziale, to możemy nauczyć się wspierać organizm, by sam potrafił się naprawiać. W kolejnej części porozmawiamy o czymś jeszcze bardziej fascynującym, jak witamina C może wpływać na wyższe czynności mózgu, pamięć, koncentrację, uczenie się oraz dlaczego może wspomagać proces neuroplastyczności nawet wiele tygodni po udarze. Kiedy mówimy o skutkach udaru, większość osób myśli o niedowładach, o problemach z mową czy równowagą. Ale jednym z najtrudniejszych obszarów rehabilitacji są funkcje poznawcze, takie jak pamięć, koncentracja, planowanie, rozumienie emocji. To właśnie one decydują, czy człowiek po udarze będzie mógł znów w pełni uczestniczyć w życiu, czy tylko ją obserwować. Mózg po udarze to nie tylko blizna w tkance, to także chaos neuroprzekaźników, zaburzone krążenie i stan zapalny, który utrudnia tworzenie nowych połączeń synaptycznych. A właśnie te połączenia są kluczem do przywrócenia pamięci i koncentracji. Witamina C jest strażnikiem neuronów i przyjacielem neuroprzekaźników. Mało kto tak naprawdę wie, że witamina C to jeden z najważniejszych regulatorów neuroprzekaźników w ludzkim mózgu. Uczestniczy w przekształcaniu dopaminy w noradrenalinę, substancję odpowiedzialną za czujność, motywację i pamięć roboczą. Działa też ochronnie na mitochondria. Mitochondria neuronalne, które odpowiadają za produkcję energii. A bez energii nie ma myślenia, uczenia się ani emocjonalnej równowagi.
W jednym z badań z roku 2019 autorzy pracy wykazali, że osoby z wyższym poziomem witaminy C w osoczu miały lepszą uwagę i szybkość reakcji, niezależnie od wieku, a niski poziom witaminy C koreluje z pogorszeniem zdolności poznawczych, zwłaszcza pamięci krótkotrwałej i przetwarzania informacji. Neuroplastyczność, czyli zdolność mózgu do uczenia się na nowo. Właśnie ta zdolność po udarze mózgu jest zdecydowanie zaznaczona. Po udarze mózg uczy się wszystkiego od początku. To, co dla zdrowego człowieka jest automatyczne, jak zapamiętywanie imienia, droga do łazienki czy obsługa telefonu, dla pacjenta staje się zadaniem wymagającym ogromnego wysiłku. Neuroplastyczność jest to proces, który wymaga dwóch rzeczy: energii i czystego środowiska. Energia pochodzi z mitochondriów, a czyste środowisko z braku przewlekłego stanu zapalnego i stresu oksydacyjnego. I tu znowu witamina C jest nieoceniona. Chroni neurony przed stresem oksydacyjnym, stabilizuje błony komórkowe i wspiera regenerację synaps. To trochę tak, jakby usuwała zakłócenia z kabli, przez które przepływają sygnały elektryczne w mózgu. Z klinicznego doświadczenia zauważam to wielokrotnie u pacjentów, którzy systematycznie wspierają się witaminą C, nawet w formie doustnej. Po kilku tygodniach rehabilitacji stają się bardziej skupieni, chętnie współpracują, lepiej zapamiętywują kolejne sekwencje ćwiczeń. I to subtelne, ale zauważalne zmiany. I właśnie one decydują o tym, czy rehabilitacja jest skuteczna, bo mózg nie uczy się z przymusu, uczy się, kiedy ma energię, czystość środowiska i poczucie sensu. A witamina C, choć nie działa jak lek psychotropowy, tworzy warunki, by nauka mogła się odbywać. To właśnie koło zależności, witamina C, stres oksydacyjny i pamięć. Właśnie gdy brakuje witaminy C, błona komórkowa neuronów staje się podatna na uszkodzenia, a neuroprzekaźniki utleniają się, zanim wykonają swoją pracę. I to błędne koło, czyli stres oksydacyjny, niszczy pamięć, a osłabiona pamięć nasila stres. Właśnie dlatego wspieranie mózgu antyoksydantami, w tym witaminą C, jest tak istotne. To nie jest suplement na odporność, jest to narzędzie do przywracania równowagi neurologicznej. W prostocie jest duża nadzieja. Kiedyś usłyszałem od jednego z pacjentów: panie doktorze, ja już nie chcę tylko chodzić, ale zależy mi na tym, żeby znów myśleć jak dawniej.
Tak naprawdę to zdanie zostało ze mną na długo, bo w rehabilitacji najpiękniejszym momentem jest ten, kiedy człowiek zaczyna odzyskiwać siebie. I jeśli witamina C może choć odrobinę pomóc mózgowi w tym procesie, to warto ją zrozumieć, docenić i mądrze stosować, bo może nie cofniemy czasu, ale możemy pomóc organizmowi przypomnieć sobie, jak się zdrowieje. Witamina C, lek, sygnał czy katalizator zdrowienia? Kiedy patrzę na to, jak rozwija się medycyna, widzę dwa światy, które wciąż się rozmijają. Z jednej strony świat technologii, leków, nowych terapii genowych, z drugiej świat prostych, ale niezwykle potężnych związków, które natura daje nam od zawsze. Witamina C jest jednym z nich. Można ją traktować jak lek w wysokich dawkach, właśnie działa farmakologicznie. Można jak suplement w mniejszych dawkach wspiera metabolizm i odporność. Ale coraz częściej myślę, że to coś więcej, że jest to sygnał biologiczny, który przypomina organizmowi, jak wrócić do równowagi. Cząsteczka, która uczy ciało pamiętać zdrowie. Wysokie stężenia witaminy C aktywują enzymy, które przywracają ekspresję genów naprawczych, ale równie ważne są małe, regularne dawki, które utrzymują równowagę oksydacyjno-zapalną i wspierają codzienną regenerację komórek. Właśnie w tym sensie witamina C nie jest cudownym lekiem, lecz katalizatorem zdrowienia. Nie naprawia za nas, tylko pomaga ciału przypomnieć sobie, jak to robić. Most między naturą a nauką. Właśnie jaki jest. Przez lata w medycynie uczyliśmy się, że trzeba wybierać albo klasyczne leczenie, albo naturalne. Ale to tak naprawdę jest fałszywy wybór, bo prawdziwa siła leży w połączeniu, w zrozumieniu, że biochemia człowieka nie odróżnia syntetycznego od naturalnego. Liczy się funkcja, mechanizm, proporcja i dlatego przyszłość medycyny nie polega na wynajdowaniu nowych cudów, ale na odkrywaniu na nowo tego, co już znamy i stosowaniu tego z mądrością. Z perspektywy rehabilitacji, właśnie na oddziale rehabilitacji neurologicznej widzę, jak bardzo każdy pacjent jest inny. Jeden wraca do formy w kilka tygodni, inny potrzebuje miesięcy, ale wspólne jest jedno. Ci, którzy dbają o organizm całościowo, mają większe szanse na regenerację. I to jest właśnie istota medycyny holistycznej.
Nie chodzi o to, by zaleczyć objaw, ale by przywrócić harmonię między mózgiem, ciałem i środowiskiem, w którym żyjemy. Na zakończenie, jeśli ktoś zapyta, czy witamina C może odwrócić skutki udaru, odpowiedziałbym, że nie sama, ale może otworzyć drzwi. Drzwi do regeneracji, do lepszej pracy mózgu, do odzyskania energii, do wiary, że taki powrót jest możliwy i jeśli nawet to tylko cząsteczka, to cząsteczka, która potrafi zrobić ogromną różnicę, bo zdrowienie nie jest wyścigiem, to jest proces, w którym ciało przypomina sobie swoją mądrość, a rolą lekarza jest tą mądrość obudzić. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli ten film pomógł Ci spojrzeć na zdrowienie w nowy sposób, podaj go dalej. Może dla kogoś będzie początkiem zmian. Dziękuję za uwagę. Dr Jerzy Lewko. Rehabilitacja i zdrowie. Medycyna, która przywraca harmonię.